Jedziemy starym śladem drogi numer siedem. Przejedziemy starym mostem przez, do, przez Pilicę do Białobrzegów. Obecnie po oddaniu drogi ekspresowej obwodnicy Białobrzegów ruch na tym odcinku jest znikomy. Białobrzegi stały się sennym, malowniczym miasteczkiem nad Pilicą. Myślę, że mogłyby postawić na turystykę. Pilica jest bardzo malownicza, zachęca do różnego rodzaju wycieczek, spływów kajakowych, obozowania nad rzeką, aczkolwiek jest też niebezpieczna. Mała serpentyna i wjeżdżamy stary most nad Pilicą. Piękny. Białobrzegi. Obecnie miasto powiatowe. Jeden z najmniejszych powiatów w Polsce. Podobno bardzo dobra pizzeria, choć osobiście jeszcze nigdy nie byłem. Po prawej stronie stare siedziby restauracji Jędruś Zodiak oraz sławetne lody białobrzeskie.
Właściwie stałam tylko ja, a tym razem stanęli wszyscy. Starzy, młodzi, dzieci,
Wszystkie te restauracje, jak i lodziarnia wyprowadziły się teraz za Białobrzegi, również przy nowej trasie, nowej, nowo oddanej drodze ekspresowej
Nagle zrobiła się absolutna cisza i wszyscy
można skorzystać. Widać zadbane, czyste, wyremontowane miasteczko, nowe chodniki, droga, droga dla rowerów. Myślę, że Radom może się uczyć, choć ścieżka, jak patrzę, z kostki, ale fazowanej.
Skrzyżowanie z drogą krajową numer czterdzieści osiem, Tomaszów Mazowiecki Kozienice i dalej Dęblin. A my jedziemy dalej, wyjeżdżamy, wyjeżdżamy z Białobrzegów. Mijamy po prawej zajazd myśliwski oraz byłą dyskotekę OK. Stację benzynową Orlenu, onegdaj jedną z dwóch, jedynych dwóch stacji, które były pomiędzy Radomiem i Warszawą. Na dzisiaj sytuacja niewyobrażalna. Na stu kilometrach tylko dwie stacje, w Białobrzegach i w Grójcu. I wyjeżdżamy z Białobrzegów. Po prawej stronie będą zakłady owocowo-warzywne włoskie. Także Białobrzegi sobie radzą, mimo że są małym i niezbyt bogatym miasteczkiem. Oby Radom mógł też tak o sobie powiedzieć. Znaczy nie, że jest mały, ale że jest bogaty i dobrze sobie radzi.